W sali widowiskowej Kłodzkiego Ośrodka Kultury specjalnie dla seniorów z okazji ich święta miała miejsce biesiada poprowadzona przez góralski zespół Póki Co. Na scenie wystąpiła także 10. Drużyna Harcerska WATRA z Kłodzka.
Wysoko górka, wysoko górka, czyli góralscy chłopcy, sykowni syczka do góralscy chłopcy, sykowni syczka do.
Kłodzko jest jak najbardziej otwarte na seniorów. Prowadzimy różnego rodzaju działania związane z zajmowaniem tego czasu seniorom, przede wszystkim tych popołudniowych, jak i również tych porannych godzin. W Centrum Aktywności Lokalnej mamy grupę senioralną, tutaj w Koku seniorzy też mogą uczestniczyć w różnego zajęciach, a w dzisiejszym dniu, w Światowym Dniu Seniora, chciałbym z tego miejsca życzyć wszystkim seniorom w Kłodzku i nie tylko, od mieszkańców miasta Kłodzka, przede wszystkim zdrowia, wszystkiego co najlepsze, szacunku, wytrwałości i przede wszystkim pogody ducha na resztę lat życia.
Każdy z nas się rano myje, z własnej pensji nikt nie żyje. Słuchajcie, nie wiedziałem, że starsi ludzie też tak kombinują.
Przed pandemią uczestniczyłam w zajęciach przy Kościele Podwyższenia Krzyża. Było nas tam prawie 30 osób. W różnych dniach spotykały się dziewczyny o różnych godzinach, tak jak mogłyśmy się spotkać. Zdzwaniałyśmy się, więc oddźwięk był bardzo pozytywny. No, pandemia zniszczyła wszystko, i atmosferę, i spotkania, i tych ludzi przede wszystkim, bo większość ludzi już boi się opuścić swoje mieszkania, ale jeżeli zachowamy wszelkie środki ostrożności, jakąś taką normalność psychiczną, emocjonalną, to myślę, że to wszystko ma szansę się odtworzyć.
Bardzo dużo mamy tych seniorów, naprawdę, zresztą jak się idzie ulicą, to się widzi zawsze nas idących powoli. Ja należę do klubu seniora już chyba piąty rok, ale naprawdę te spotkania nasze to są wymarzone. Zostawiam wszystko na inne czasy, ale rano już wstaję przed godziną 8, bo na godzinę 9 trzeba przyjść. No i czas spędzony w tym klubie to jest coś naprawdę bardzo miłego.
W ostatnich latach dla seniorów miasto jest bardzo przyjazne. Seniorzy mają taką dużą gamę różnych atrakcji, że naprawdę nieraz trudno wybrać, tak, co gdzie, bo bardzo dużo się dzieje. Nasi seniorzy są bardzo czynni. Jak tak obserwuję, bo też już się zaliczam do grona seniorów i pracuję też z pewną grupą w ramach fotografii. Nawet są zainteresowani tą fotografią, tworzymy albumy i inne tam jeszcze ciekawe rzeczy. Mają bardzo duże zainteresowania, no i przede wszystkim umiejętności, bo te wszystkie niektóre zajęcia plastyczne, no Szokują, że w takim wieku mają taką manualność, robią kapitalne rzeczy, kapitalnie malują, kapitalnie haftują.
Kiedy rankiem.